Dobra, nie będę owijał w bawełnę, mam krótką historię. Jak ktoś chce mnie posłuchać, to spokojnie. Dzisiaj jest 26 września. Dostałem 22 września chyba, w piątek, dostałem w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, dostałem w piątek list z PGE. <laughs> Informację, cytuję. Informujemy, że dostałem to pismo 22 września. Informujemy, że od 1 września PGE Obrót wprowadza nową taryfę dla energii elektrycznej dla klientów z grupy taryfowych A, B, C, coś tam. Nieważne, don't worry about it. Podnieśli mi prąd o 450%. I to jest tylko na 2 miesiące, bo od 1 listopada podnoszą mi prąd o 525%. Dziękuję, do widzenia. Kurwa. Znaczy, ja mam, to nie jest dom czy tam coś, tylko to jest moja firma, nie? Ja tam zatrudniam kilka osób, także no. Do tej pory prąd to był taki największy koszt w sumie, taki poza pracownikami, więc teraz jak mi to wzrośnie o 4,5 raza albo o 5 razy po tym, no to no, dokładnie. <laughs> Znaczy już no, rozkminiłem mniej więcej, jak sobie z tym poradzę, ale ja mam małą firmę. Ja mam małe przedsiębiorstwo, ja nie zatrudniam wielu ludzi, a fabryki, tartaki, farmy. Jak w przyszłym roku inflacja zamknie się w 30%, w 40%, przy takich cenach prądu 500%? 500 kurwa procent! Bez żadnego tam, nie wiem, ja słyszałem, że będą podwyżki prądu, ale no tego się nie spodziewałem, także 500%. Uuu. No to za polską gospodarkę niech spoczywa w spokoju. Let's fucking go.